Dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, z Kruszyn Arena Hall, z wielkiego pojedynku gigantów. Słuchajcie, będziemy zrzuty Nie, nie, bo już będzie za łatwo. Tak była, ta odległość była super. Dawaj, Gutku, piątkę. Ciach, witaj przyjacielu. Słuchajcie, wyobrażacie sobie, że mamy podłogę pustą od kart?
Tato, braza za 3.
Aż ciężko mi... Co mówisz?
Braza za 3.
Nie braza za 3. Słuchaj, normalnie jak wpadnie do kartonu, to za 2.
Ale braza do kartonu.
Normalnie, czekaj, ja pierwszy robię próbę, uwaga.
Ale ty tą dawaj.
Aha, słuchajcie, bawimy się piłeczkami jedenkami.
Tato, daj to tutaj.
Ja zaraz dam, tylko słuchajcie, zaraz chcę pokazać, tak.
Ja.
Ja bawię się jedyneczką, Gutek się bawi jedyneczką. I teraz słuchajcie, to jest nasz mur, bramka jest pod biurkiem, o właśnie wpadł gol.
Tato.
Ale tak będziemy liczyć za jeden, a jeżeli, słuchajcie, uda się...
Tak o tak o tam.
A jeżeli się uda tak wrzucić, że wpadnie do kartonu, to będzie za... Och, za dwa, ale tato plamę teraz dał.
Ej, ale połóż to tu i zaczynam zawody.
No zaczynamy, zaczynamy, tylko czekaj, jeszcze chciałem chwilę pokazać, słuchajcie, dla tych z Was, którzy śledzą nasze odcinki, że słuchajcie, w naszym Kruszyn Arena Hall, tu akurat mamy miedziane barwy, jak pamiętacie.
Czyściutko.
No tak czyściutko nie mieliśmy już dawno, co? Cała podłoga, słuchajcie, nie <laughs> ma żadnych kart.
No, bez kart.
Znaczy nie, no tam coś troszkę poukładaliśmy, ale czekaj, tu w ogóle to tak, tu mamy skosy, także troszkę będzie nam ciężko, ale coś tam popróbujemy, słuchajcie.
Super. Tato, patrz. Da się trafić do kartonu.
Dobra, ja się rozkładam teraz na statywie.
Tato, okienko też za 2, okej, tata?
Słuchaj, a po ile walimy? Po 10 czy po ile?
Podziel.
Słuchajcie.
Ty pierwszy.
Tak. Chciałbym tylko, Gutku, te kable wsadzić. Słuchajcie, te kable to jest przygotowana instalacja telewizyjna. To nie jest tak, że tutaj jest prąd. Tutaj nie ma jeszcze kompletnie nic. Pomalutku ja tu jestem. Dlatego, że to będzie kiedyś rozprowadzona sieć po telewizji. Teraz jeszcze nie, ale jak Gutek troszkę urośnie, będzie starszy, to tutaj mu puścimy sygnał telewizyjny i będziemy z mamą nie kłócić się na dole o mecze, tylko przyjdziemy se tu do jego do pokoju mecze pooglądać.
Wsadź to tam.
Natomiast już Kudłaty się, słuchajcie, prosi też o swój pokój, który jest za ścianą tego pokoju. Jest bliźniaczo pomalowany też na miedziano. Natomiast my rozpoczynamy w tej chwili z Gutkiem pojedynek.
Tata, ty pierwszy walisz.
Guciu, wiesz co? Ja jeszcze taką rzecz bym zrobił, ale chyba wszystko, co było do wyrzucenia, już wyrzuciliśmy.
No.
Dlatego, czekaj, patrzę tylko. Patrzę tylko, o, to mogę wziąć, słuchajcie. Biorę kawałeczek takiego czegoś, zatykam tą dziurkę. Zatykamy dziureczkę, słuchajcie, tutaj, o, i niech sobie będzie zatkana. Tak jak mówię, dziurka nie jest niebezpieczna, żebyście wiedzieli, to jest dziurka telewizyjna. Natomiast ten kabelek niech sobie tam stoi, czeka.
Okej, dobra.
Gol! Podaj.
Proszę bardzo, to jest Gała, to jest Gutek, to jestem ja. Ja walę brazuką, Gutek ma piłkę.
Gdzie twoja? O tam.
No, nie będziecie widzieć naszej techniki uderzania, dlatego że za blisko, mamy bardzo malutko miejsca tutaj, ale za to macie podgląd na bramce. Zaczynam kto? Ja czy Gutek?
Ty.
Ja zaczynam.
Ale walimy na wprost z tego. Na wprost.
Słuchaj, do ilu gramy? Gramy do 5.
Okej. Na wprost.
A potem... Obojętnie.
Nie, bo jak staniesz se tu, to...
A nie, no to wiesz, musi nad murem być, nie?
No.
Uwaga, zaczynam pierwszy, tak?
No.
No to jedziemy. Ale plama, nie ma nic.
Ale jak stąd uderzę, to musi być nad murem.
No, musi być nad murem.
Teraz ja.
No. Aha, nie ma. Teraz leci Sabuś, ciach. Ale słupeczek trafiłem. Aj, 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 aj. Słuchajcie, wszędzie da się bezpiecznie bawić.
A ja.
Siemanuśka.
Czekaj, bo my tu mamy zawody.
Zawody.
Ja chcę tylko tata coś powiedzieć.
Ale plama, nie trafił tatuś.
Tata, mam twojego tatę już powieszone.
No. Wow, potem przyjdę w odwiedziny. Na razie, córeczko. I love you, kocham.
Wal. Pa.
Na razie, słuchajcie, nikt nie ma bramki. Uwaga, wiecie dlaczego? Bo walimy na sępa do tego kartonu, bo wtedy będą dwie.
Nie, nie trzeba do kartonu.
A ja wiem, ale wtedy są dwie. Wtedy się liczy za dwie.
No to właśnie trzeba takie niskie jakieś walnąć.
Uwaga. No tak.
O właśnie tak jak ty zrobiłeś.
Aj, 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 nad murem ma być, nad murem. Nie ma.
A może być tak obok zawinięte?
Słuchajcie, gramy kto pierwszy 5 razy, do 5 bramek gramy. Obrońca wybił.
Co?
Zagłębie Lubin zremisowało dziś 1-1.
Jo!
Ach, poprzeczka nie było.
Prawie okienko.
Słuchajcie, no zadanie mamy trudne, bo do muru mamy niecałe 1,5 metra, także... Ach! Ale ja już teraz to skończę. Uwaga.
Tak.
Aj, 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 wszystko nad. Jedziemy dalej. A, nie było to proste. Słuchajcie, teraz troszkę się przyłożę. I nic to nie dało. Takie się nie liczą, bo to od muru. To nie była bramka, Gutku, ja nie trafiłem.
Może być tata obok na przykład tak zawinięte? Musiałam na chwilę wejść autką sobie.
Dobra.
A.
Nie ma, uwaga, teraz tatuś. Uwaga. No, Gutek, 1-0. Ale to mały karton. Nie ma za dwa, za dwa jest w dużym kartonie. 1-0 prowadzę z Gutkiem.
Jak ty to zrobiłeś? Obok muru czy nad?
Nie, elegancko nad murem, żadnych oszustw. Ach, jaj, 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 minimalnie. Ognia. Poszła górą. Uwaga. Jedziemy. Uwaga. Słuchajcie, oczywiście wy tego w domu nie róbcie, żeby rodzice nie byli źli. My jesteśmy troszkę jakby spaczeni trochę inaczej. U nas to wygląda trochę inaczej. Ta szafka już była oberwana ze 2 razy. Uwaga. Aj, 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 cały czas poprzeczki, słuchajcie, tato sadzi.
Ajajaj, dobre było to, Gutku, ale trochę brakło. 1-0. Cały czas 1-0, uwaga. 2-0.
Jak ty to?
Złapałem technikę. Mam go. Jest i Gutek ma 2-1, no wyczuł mnie.
Też mam technikę.
Dobra, uwaga.
Widzę, że ty nie masz.
Ajajajajajajaj, troszkę się nie udało.
Ty nie masz.
2-1 Gutek. Też nie masz, proszę bardzo. 2-1, uwaga. I ciach. Proszę bardzo, brameczka, ale bez kartonu. 3-1. Goń Gutek. Nie ma. Uwaga, teraz ja. Ajaj, obrońca ściągnął mi główką. Słuchajcie, 3-1. Jedziemy dalej. No, nie oszukuj, to było obok muru. Z tej strony dawaj. Ciach. Nad. Ach, nie udało się.
A mogę kopnąć mocno, żeby przełamało to?
Słuchajcie, 3-1, 3-1, uwaga, ciach. Ajajajaj, niedużo brakło. Ognia. Tak, 3-2, goni mnie Gutek, goni mnie. Ale ja w tym momencie uciekam mu. 4. 4-2, słuchajcie. Ajaj, to może być po zawodach. To może być po zawodach, Gutek, uwaga. Ciach. Ajajajaj, minimalnie.
Tato, a ja mogę stąd i nad murem?
Nie, no nad murem, nie? O tak, o, super, ładna brameczka. 4-3.
Uuu.
Uwaga. 4-3 Gutek.
Ja karton albo ty gol.
Ajajajaj, poprzeczka. Ja mu nic nie odpuszczam, słuchajcie, nic mu nie odpuszczam. 4-3, gdzie moja gała.
A o co gramy?
O unboxing. Kto go otwiera? Uwaga. 4-3, uwaga.
Dajesz mi jeszcze jeden strzał.
5-3, no ale to już tylko na 5-4, to ci nic nie da.
Karton.
Aha, może do kartonu wejdzie, no, o. Aj, ale dobre, niedużo brakło. Ciach, jedno.
Nie, gramy do 10.
Słuchajcie, jedną bramę. Nie, mogę ci dać rewanż jak chcesz.
Okej.
1-0 wygrywam. Patrzę na czas jaki jest. Słuchajcie, czas jest 7 minuta, czyli daję Gutkowi rewanż. Uwaga. Gutek już zaczął od poprzeczki. Ja od słupka.
<laughs>
Jedziemy. Jedziemy. Prowadzimy gałę, ciach.
Ja od słupka. Ja od słupka.
Słupeczek, to teraz moja kolej. Ciach.
Ty poprzeczka.
Poprzeczka.
Ja poprzeczka, ty słupek. Ja słupek, poprzeczka.
Dobra, no. Aha.
Ja poprzeczka.
Uwaga. Musisz się bardziej przykładać, bo ja teraz patrz co robię. Ale polana.
Słupek.
Uwaga. Weszło?
Nie.
Dobra, to teraz je u mnie wchodzi. Ciach, nie weszło.
A mogę się tak odstrzelić?
Nie, z ziemi. Chciał tu coś kombinować. O! Za dwa weszło Gutkowi. To ci cwaniak, 2-0. O, to ja muszę też, słuchajcie, tam gdzieś.
Ja nie chciałem do kartonu.
Ajajajajajajajaj. Uwaga. Uwaga, 2-0. Uwaga, teraz ja. Ciach. Nie. Nie, wtoczyło się.
Nie ma.
2-1. Wtoczyło?
Nie ma.
No po obrońcy wleciało.
Dobra.
2-1. 2-1. Normalnie po...
Ale ja też miałem od obrońcy.
Nie, ale ty miałeś tak, że poprzeczka, obrońca i weszła. To, a u mnie jest z góry i się wtoczyło.
No.
Ale brama, super.
Mam już technikę!
3-1, uwaga.
Mam technikę!
Aj, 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 aj.
Mam technikę,
Oj, teraz jakby weszło, to też by się nie liczyło. 3-1.
jestem sprytniejszy od ciebie.
No. No. <clears throat> Słuchajcie, 3-1, uwaga.
Mam swoją technikę.
Aj, aj, prawie karton był.
Mam swoją technikę.
No. Słuchajcie, od jutra zaczynamy halowe treningi w Lubinie. Jedziemy do Zagłębia, uwaga. <laughs> 3-2. Będą treningi halowe. Strasznie jestem ciekawy, jak to wygląda w Zagłębiu. To pierwsze nasze treningi na hali w Lubinie. Wczoraj Gutek 4-1.
Ja trafiłem! Ale ja mam technikę.
Muszę się wziąć do pracy, kochani.
Ja mam technikę.
Dobra, czekajcie, bo ja gadam, gadam.
4-2.
Gadu, gadu. A Gutek mi odjechał.
A.
Uwaga, 4-2. 4-4! 4-4! Wyciągam ją! <laughs> Ja to! Słuchajcie, ale może być teraz niespodzianka.
Nie!
Uwaga! Ajajaj, troszkę brakło, 4-4.
Ja to robię po obrońcy.
Jedziemy. Powoli, nie spiesz się. Przyłóż się.
O jest.
Trzeba przyłożyć się. Ciach. Ajajaj, brakło.
Teraz ja się tak przykładam.
4-4. Hehe.
Dam tobie uderzyć i się przyłożę.
Uwaga, jadą. Jadą, uwaga. Ciach. Ja ci kręcę, trochę brakło. Teraz Gutek, kończysz albo nie. Nie udało się. I u mnie się nie udało. 4-4, zacięty pojedynek idzie. Ciach. Uwaga, rzucamy. Nie, a jakby się wtoczyło, to byłaby brama, bo to byłoby po obrońcy.
Wiem.
Znowu słuchajcie, po poprzeczce. 4-4.
Tatuś!
No to jeszcze raz trafiłeś mi w plery. Czekajcie, uciekła migała. Już ją mam. Dobra. 4-4, ale ładnie żeśmy w tej kolejce poszli obaj.
Masz technikę?
Uwaga.
Ja mam.
No, ale teraz to mnie poniosło.
Tato, prawie w puchary.
4-4, no. Słuchajcie, nie są to wszystkie nasze trofea. Część jest u babci, część na dole przy filmach. Ale już tam powiem wam się pomału miejsce kończy na górze. Także, a myślimy, że jeszcze nieraz Gutek nas przyjemnie zaskoczy.
Nie ma!
No nie ma, bo to się wróciło. Takich nie ma. Gutek z ziemi, nie kombinuj. Proszę bardzo, brameczka, masz szansę na poprawkę, jak nie, to wygrałem. <laughs> Jeszcze raz, słuchajcie, remis 5-5, to ci pindol. Kto pierwszy strzeli, uwaga. I? Aj, minimalnie, minimalnie, słuchajcie, 5-5, ciach. Jedziemy. Uwaga.
Ja.
Dobra, uwaga, 5-5 i ja jestem! Jak nie trafisz, Guteczku, to już się szykuję na schody po unboxing. Uwaga. Dawaj. I mamy zwycięzcę, czy? Mamy zwycięzcę!
To weszło!
A, od obrońcy pleców.
No nie!
Słuchajcie, dwa razy udało mi się pokonać Gutka, a ty jeszcze młody, to ćwicz. Słuchajcie, natomiast w tym momencie, słuchajcie, ja jestem na kablu, czyli w tej chwili tak wyszło.
Czekaj, jeszcze jeden strzał. Tato, jeszcze jeden strzał, patrz.
A ty se już tam strzelaj nawet 100 razy, słuchaj. Ty se już ćwicz, zawodów już nie ma. Ja będę robił unboxing.
No patrz, trafiłem i to jeszcze po obrońcy.
Idę, słuchajcie. Słuchajcie, idę w tej chwili po schodach. Idę po schodach, słuchajcie, zabrać przesyłkę jakąś do otwarcia. Zawsze będzie mniej. Biorę pierwszą, do jakiej doleciałem. Proszę Was, żebyście dali mi informację, słuchajcie, kto co tam ma w tych przesyłkach. Ja w tej chwili robię tak, no.
Tato.
No popraw, nie ma ups. Słuchajcie, ja robię teraz tak, patrzcie. Ustawiam kamerkę tak.
Tato, ja tu coś widzę, Szymek Kudłaty pisze.
Masz troszeczkę zadanie jakby, Gutek, utrudnione, bo ja siadam teraz tutaj i będę otwierał, słuchajcie, przesyłkę. Przesyłeczka jest od, uwaga, od Adasia H. z Poznania. Adasiu, całkiem przypadkowo, wiem, że tutaj są środki, ale tam jest dużo przesyłek ze środkami. Jak wiecie, w tej chwili nie robimy zwykłych wymian. Powiem Ci, spociłem się, synek.
Ja też.
Spróbuj troszkę nade mną wrzucić teraz, jak się uda.
Idę sobie ubrać krótkie spodenki.
W każdym bądź razie, Adasiu, otwieram Twoją przesyłeczkę.
Tato!
Aha.
Muszę ci coś pokazać. Tu jest coś Szymek Kudłaty.
No ja wiem, ale na razie go nie wołamy. Jak może zrobimy ten unboxing, to go zawołamy. Zobacz, która minuta filmu, synuś. I spróbuj jakąś bramę nade mną strzelić.
Idziemy nad tobą. 14.
No to spróbuj nade mną coś strzelić. Masz powiększony mur. Zobaczymy, jak mi się uda.
A jak dostaniesz?
No trudno, no to właśnie to piłka nożna, no. Mogę główką robić. Słuchajcie, są środki zapakowane ładnie, słuchajcie, że to dzwonią w kopercie. Ale nie siłowo, tylko technicznie proszę, żeby mi głowa nie spadła.
Gol. Ale gol był.
No ciekawe, gdzie był?
Był.
Naprawdę był? Czekaj, zapytam widzów. Wpadło? Żeby mnie nie kręcił? No to myślę, że wpadło. Słuchajcie, Adasiu, mam list i teraz go przeczytam. Słuchajcie, z Adasiem mieliśmy okazję pograć sobie w Puszczykowie na Orliku, także Adaś nie jest naszym wirtualnym kolegą. Kuba, ja proszę o delikatność. Słuchaj, ta szafka już była rozwalona przez ciebie. Jak jeszcze 3 razy tak hukniesz, to jest po meblach. O, widzicie, główką ładnie to obroniłem. Chciał powiedzieć, zamknij się, tato. No i piło mnie ciach. Ja ci dam. Słuchajcie, także tak jak mówię, z Adasiem, pamiętasz, Gutku, jak żeśmy z Adasiem grali, w Puszczykowie?
Nie pamiętam.
Nie pamiętasz? Był Adaś mały.
Puszczykowy? Nie, nie pamiętam.
Nie pamiętasz. Dobra, mamy listę braków Adasia. Jest to nasza czwarta wymiana. Uwielbiam z wami robić wymiany.
Idę na dół na chwilę.
Macie super kanał. Myślę, że się spotkamy po raz drugi. No i dzięki. Tak jak mówiłem po raz drugi, kanał Adasia to na YouTube Pros Kolekcjoner, kochani. Na Pros Kolekcjoner zaglądajcie. Adaś robi też unboxingi. Słuchajcie, zrobił zakupy u nas, także coś tam będzie teraz na kanale otwierał. Zobaczycie, czy my mamy szczęśliwe saszetki. Natomiast do nas wpada tak, słuchajcie, Star Player De Rossi z Euro. Wpada, słuchajcie, Jack Wilshere Rising Star z Euro. Tutaj wpada do nas w tej chwili, słuchajcie, kolejny Rising Ivan Rakitic.
No tu się pojawia, kochani, słuchajcie, Gabi, kluczowy zawodnik już z obecnej edycji K-Player. Tu mamy, słuchajcie, Eriksena Christiana. Witaj, Christian, to jest Euro 2012. No, wpada Żyro, słuchajcie, trudno, żeby nie wpadał w tej chwili, mamy go tutaj chyba z 1000 sztuk. Jest, no był w Brawo po prostu i teraz powiem tak, czy to limitowana karta? Myślę, że chyba bardziej limitowaną są karty Legii Warszawa. Karagounis Star Player, słuchajcie, z Euro. Jest Star Player Tymoszczuk. Mamy, słuchajcie, teraz edycję, którą bardzo lubimy, bardzo nam się podoba. To jest edycja reprezentacji Niemiec, Team Card 2010 Deutschland. W tym momencie mamy Arona Hunta. Z tyłu jest metryczka, bardzo ładne karty. Mamy tych kart więcej, kiedyś zrobimy o nich oddzielny odcinek. Jest, słuchajcie, Star Player Rosicki. No i na odwrocie Yaya Touré. A Yaya Touré już dzisiaj się z nami otwierał, także jaja mamy sporo. Jak ktoś jeszcze nie zamknął edycji, zapraszamy. Pojawia się godło Romy. Mamy, słuchajcie, godło Romy od Adasia. Jest, słuchajcie, Olo Toivonen, Rising Star z Euro. No i zamknięta saszetka, znaczy w sensie zamknięta, że nie widać co, ale jest otwarta. Otwieramy saszetkę, a w saszetce, uwaga kochani, mamy tak. Jarmolenko Rising Star, Petr Czech Goalstopper, karta specjalna. Jest Matuidi Utility Player, jest, słuchajcie, Wojtuś Kaczmarek, mistrz obrony. Mamy, słuchajcie, Javera Hernandeza z Meksyku, Game Changera z Brazylii. Jest star player Dario Srna, no i gwiazda Ribeiro, Diogo Ribeiro. Nie wiem, czy to czasami brak nie był nasza, może jest, już nie pamiętam. Tam już w każdym razie mamy dużo. Adasiu, dzięki Ci śliczne za unboxing, za przesyłeczkę. Słuchajcie, nie, tu jej nie damy, bo my zaraz Gutkiem będziemy dalej cykać, to tu ona nie będzie bezpieczna. Damy ją na parapet. Dzisiaj mieliśmy rodzinny dzień u Szabełków, także dzisiaj, słuchajcie, sporo czasu spędziliśmy na zabawie, ogarniając troszkę naszą chałupkę. Gutek! Gutek! Guciu! Chcesz jeszcze trzeci rewanż? Do 3 razy sztuka. Wyzywam go jeszcze raz na pojedynek, słuchajcie, to już taki ostatni. Jak 3 razy go pokonam, to znaczy, że musi trochę potrenować na Kruszyn Arena Hall. Natomiast czekajcie, ja się odsunę troszeczkę dalej. Zrobię, żeby było dobrze. Nie wiem, czy widać. Wchodzi zawodnik, słuchajcie. Wchodzi zawodnik na Kruszyn Arena Hall. Guciu, jedziemy czy nie?
Gutek! Słuchajcie, kochani, chyba nie podejmie rękawicy, to w takim razie ja sobie tu pożongluję. Możemy spróbować, kto więcej żonglerek zrobi małą piłą.
Okej.
Próbujemy?
Tak.
Dobra, to dam ci się na tym rozegrać.
Jedna próba.
Masz ze 3 razy se spróbuj. W takim razie nie walimy do tej, tylko robimy żongle. W pokoju.
Dobra.
Jedziemy.
Dobra. I teraz już na prawo.
To czekaj, trzeba tu na środku, żeby było miejsce. Sprzątamy mur. Na razie nie ma muru. Bierz go tu. Ciach. Tam mamy krzesło nasze. To przesuwamy tu. Ok. No i teraz mamy trochę...
A mogę robić tylko lewą?
Możesz robić tylko lewą. Rób jak chcesz, żeby ci było dobrze. Próba.
7. 10.
Przypominam, że robimy to jedynką, słuchajcie. Nie jest jedynką łatwo zrobić.
Tato!
No masz jeszcze jedną próbę. Ile trzasłeś?
12.
No to próba dalej.
Ma się dwie próby, w której więcej się zrobi.
Dobra. A, jedziemy. O, teraz to mi chyba odjedzie.
12.
Rozgrzał się. Albo poczuł piłę. Słuchajcie, przypominam, że żonglujemy w pokoju piłeczką numer 1. To nie jest tak hop hop. Gutek tam coś ponad 300 robi normalną piłką w normalnych warunkach.
30.
Natomiast tutaj to chyba mi odjedzie.
32.
No, to zobaczymy, jak mnie to pójdzie. Proszę bardzo, Gutuś, spróbuj.
Dwie próby. Dwie próby.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8.
Ojej.
<laughs> A już bałeś się, że padniesz, ale jeszcze jedna próba.
No.
28.
W Brazylii strzeliłem.
Słuchajcie, takie te żonglerki kiepskie, ale 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4.
Raz, dwa.
<laughs> Piątka, musisz ćwiczyć, młody. Kocham cię.
Jeszcze jedna próba.
Dawaj.
Tatuś.
Dzięki, Miśka. O 2.
Jeszcze jedne.
Jedziemy. A się sapałem, słuchajcie, gorąco mamy w domu. Pali się w piecyku. Świetnie sobie radzi, co by nie mówił.
20.
Siema, kudełku. Ojeju. Nic się nie stało, leć dalej, kudełek.
Idź stąd, Szymon!
No przestań, Gutek, nic się nie stało, rób następną próbę, nie durniej. Piątko, kudełku, dawaj piątkę.
No nie ma. Ja to doliczę.
Przyszedł.
Miałem 23, teraz dalej będę żonglował.
Gutek, zabawa, nie wariuj.
4, 25.
Jest ambitny, nie ma co mówić, słuchajcie.
30.
Zdenerwował się na kudełka.
34.
Słuchajcie, kudełku, nic się nie stało, natomiast na przyszłość kudełek musi też troszkę uważać.
I druga próba.
Dawaj.
Teraz druga próba.
No ale, no.
34.
Czekaj, odejdź, Szymek.
A teraz chodź w powietrzu, my razem jeszcze popróbujemy. Dawaj. Raz, dwa, ciach.
Ja też
Oj, tym będzie ciężko.
Ja też chcę.
Raz.
Nie. Ja też chcę.
To chodź teraz kudełek, chodź kudełek, no chodź tu.
Nie.
Ciach, kudełek teraz. Uwaga.
Jestem dwa.
Dawaj kudełkowi. Po ziemi mu. No i ognia do taty. Super kudełku, bardzo ładna piła ognia. Dobre. Ale chodź na tą stronę, żeby widzieli ciebie, jak ty ładnie kopiesz piłę. Uciekaj tam. Idź na tamtą stronę. Słuchajcie, i my się tak potrafimy bawić. Spadaj tam, dawaj, dawaj tam do końca.
Tata, ty tam idź, Szymek się strzela.
Nie, nie, kudełek idzie tam, uwaga. I ognia, dawaj. Super, prawie w kamerę. Jedziemy. O, przyjęcie i on jest prawonożny, także ach, tatuś musi na drugą stronę mu zagrywać.
To.
Proszę bardzo, tam. Dobre, w kamerkę, jeszcze raz.
Teraz ja.
Super.
Tatuś, teraz ja.
No.
Piłka, ty?
Proszę. Słuchajcie, my zrobimy inaczej. Filmik jest już na tyle długi, że kończymy to jako pierwszą część, a za moment pobawimy się jeszcze chwilę tutaj wszystkimi szabelkami w drugiej części. Także do zobaczyska, trzymajcie się, pa.
O nie.